Nowy rok za nami, więc czas na podsumowanie i trochę planów o tym, jak się ten będzie kanał dalej rozwijał, jak widzę tą przyszłość. W ogóle warto się czasami zatrzymać i popatrzeć w przeszłość. Co wyszło, co nie wyszło i co z tym dalej można zrobić. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Niesztuczna Inteligencja. Ja jestem Magda, a tutaj rozmawiamy sobie o data science, sztucznej inteligencji, analizie danych czy szeroko pojętym I T. No i dotychczas powstało już dwadzieścia pięć filmów, które możecie właśnie zobaczyć na tym kanale, poukładanych w różnych playlistach tematycznych. Wśród tych filmów jeden z ciekawszych, przynajmniej dla mnie bardzo ekscytujący, to był wywiad z Damianem Borowcem. Z tego wywiadu zostały również wycięte dwa fragmenty, które odpowiadają na dwa główne tematy, które poruszyliśmy. A jest to po to zrobione, że <laughs> rozumiem, że nie wszystkim chce się oglądać godziny filmiku, więc zawsze warto zerknąć chociażby na te krótkie fragmenty. Ale wracając do początku, no to co mnie skłoniło do tego, żeby założyć kanał? Sama myśl pojawiała się już parę lat temu, tylko na początku nie wiedziałam, o czym bym mogła mówić. Gdzieś tam szukałam swojej ścieżki i zawodowo, i prywatnie. Zastanawiałam się, co chcę robić. Kończyłam jedne studia, zaczynałam drugie. No i znalazłam w końcu data science jako moją działkę, w której chcę się specjalizować, w której chcę pracować. No i okej, czyli już mamy wykrystalizowany pomysł. Pogadam sobie o data science. Ale wiecie, jak to bywa, od samego pomysłu do rzeczywistej realizacji, no to jeszcze mija trochę czasu. I tutaj główną taką inspiracją był mój brat, który stwierdził, że chce się nauczyć montować filmy.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
No i jak wszyscy wiemy, najlepiej uczy się robiąc rzeczy. Więc w ten sposób mój brat zaoferował się, że może to montować właśnie na moich filmach. Ja tak patrzę, no zajebiście.
Babciu, to jest zajebiste!
Wchodzimy w to, ponieważ ja generalnie nie przepadam za montażem. Zmontowałam w życiu wprawdzie jeden film, natomiast generalnie wyszedł on dość słabo, chociaż się starałam, więc jeżeli ktoś może zdjąć ze mnie ten obowiązek, no to okej, jedna mała rzecz na drodze do celu usunięta. Więc pozdrawiamy montażystę. No ale znowu, zanim się ostatecznie zdecydowałam, no to mijał czas, no bo praca, no bo zajęcia na studiach, no bo sesja. No i w końcu w połowie wakacji brat mi mówi: Magda, słuchaj, bo tak wakacje się kończą, więc trzeba zacząć. No więc wyszło tak, że kupiłam lampę, stojak i zaczęłam generalnie nagrywać. No i pierwszy film wyszedł piątego sierpnia, no i kolejne wychodzą co tydzień, z czego jestem bardzo, bardzo dumna, że się nie poddałam, że te filmy wychodzą regularnie w czwartek albo piątek. Oczywiście plan był taki, żeby był zawsze w czwartek, natomiast jak to zwykle bywa, czasem się nie wyrabiam, więc wyskakują one w piątek. No i to, co w sumie sprawia mi taką największą radochę, to ogólnie nagrywanie. Nie sądziłam, że to <laughs> będzie mi aż taką przyjemność sprawia, aż taką przyjemność sprawiać, aż tak się będę cieszyć, więc to jest coś, co mnie super zaskoczyło. No i poza tym staram się, żeby te filmiki były coraz lepsze. Począwszy od tego, że na pierwszym odcinku postawiłam sobie lampę naprzeciwko siebie, więc widać takie dwa piękne odbicia lamp. Przez to, że walczę cały czas z dźwiękiem, żeby on był lepszy, choć nie zawsze się tutaj udaje, bo kupiłam nieodpowiedni mikrofon, więc planuję kupić inny, lepszy. Przez to, że ostatnio dokupiłam blendę, czy nagrywam telefonem, na którym można nagrywać w cztery K, więc jak widzicie, rozwija się to wszystko. To, co jest też fajne, to to, że nie mam potrzeby dążenia do perfekcji, więc staram się to zrobić jak najbardziej naturalnie, tak jak ja bym chciała kogoś oglądać. I też wychodzę z założenia, że done is better than perfect, więc generalnie robię, patrzę jak wychodzi, patrzę co mogę poprawić, no i staram się zrobić następnym razem lepiej. Chociaż o te jeden procent, żeby była jedna jakaś mała rzecz, która została poprawiona. No i tak dochodzimy do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli chodzi o plany na kanał, no to przede wszystkim więcej filmów. Z jednej strony będę chciała, żeby te filmy były bardziej techniczne, bardziej merytoryczne, o różnych modelach, też o ró-, o różnych rzeczach, które się dzieją w świecie data science. Chciałabym też więcej wywiadów, y, robić, ponieważ bardzo mnie ciekawią rozmowy z innymi ludźmi, którzy mają większe doświadczenie, mają inny punkt widzenia na pewne sprawy, więc to jest bardzo ciekawe, kiedy można z kimś takim porozmawiać, więc mam nadzieję, że tutaj też się będzie w tę, w tę stronę rozwijać. No i co? To są, myślę, takie dwie główne rzeczy, które będę chciała wprowadzić na tym kanale. Będę chciała je rozwijać w ten sposób. I taka trzecia rzecz, yy, przy podsumowaniu, czyli coś, co mi dało prowadzenie tego kanału. Czyli po pierwsze, yy, dwa wywiady ze mną były, do których macie link, yy, w opisie. Jeden dla Game It Lab, drugi dla Oh My Dev, więc to było bardzo ciekawe doświadczenie, yy, udzielać właśnie takich wywiadów, odpowiadać na różne pytania zadane przez redaktorów. Z takich ciekawostek wywiad z Damianem był z jego inicjatywy, ponieważ stwierdził, że o, tutaj jest fajny kanał, więc mógłby poopowiadać o tym, czym się zajmuje. Także Damian, jeszcze raz serdeczne podziękowania.
Ym, I myślę, że są takie dwie główne rzeczy, które, y, tak obiektywnie można zauważyć, po co mi był ten kanał, y, ale też czasem na Oh My Dev możecie zobaczyć moje artykuły i to też myślę, że gdyby nie ten kanał, gdybym się nie odwa-, odważyła mówić do ludzi, nie odważyłabym się też pisać, bo zawsze gdzieś tam jest pytanie, czy to na pewno ja jestem tą odpowiednią osobą, żeby się tym dzielić. A tu się okazuje, że całkiem fajnie to działa, że oglądacie, że czytacie i w ogóle. Więc kochani, napiszcie, co chcielibyście zobaczyć w przyszłym roku, czy w sumie w tym roku, e, jakie odcinki by Was interesowały. Zastanawiam się też nad taką formą Q and A, może jakichś live'ów, więc to może być ciekawy pomysł. Także dajcie znać w komentarzu. Ym, No i co? Łapka w górę, subskrypcja i widzimy się za tydzień.